Widzowie, w trzecim sezonie, odcinku drugim, klauny. Odcinek pierwszy był kilka godzin temu, a teraz jest drugi odcinek. Ach, no. Idę ten. Dzisiaj będziemy patrzeć, co robi klaun. Ej, halo! Ej, ej, ej! Dobra, chyba śpi. Ale dobra. Powiem mu, powiem mu, że gdzieś idę. Tak naprawdę będę go podglądał. Więc teraz z całej siły spróbuję go obudzić. Wstawaj! Co ty robisz? Spać na co nie można. Jak coś, to ja idę. Zaopiekuj się domem. No i pa. Dobra. Mam nadzieję, że załapał. Niestety nie ma tu żadnej kryjówki. Dlatego... Dobra. Udam, że wyszłem. I mam pewien pomysł. Mam nadzieję, że klaun nie zgubi i tego <laughs> nie zauważy. Tylko muszę to teraz poszukać, widzowie. Czekajcie, widzowie, bo ja nie pamiętam, gdzie to jest, ale jest coś takiego. Czekajcie, zaraz znajdę, o co mi chodzi i wam pokażę. Dobra, widzowie, to jest moja baza. Wiem, że wygląda, jakby ktoś tu był. No ale może klaun nie zauważy tego. I teraz będę go podglądał na kamerach. Mm, siedzi sobie na łóżeczku. Stoi na łóżeczku. Łóżeczku. Łóżku. Nie wiem, co on robi. Uuu, ale fajnie, go nie ma. Go nie ma, jestem sam w... <clears throat> Go nie ma, jestem sam w domu. Zjadłbym coś. Hmm, ciekawe co. Wywaliłem się. Co on robi? Wywalił się. Ej, bo on gdzieś poszedł. Poszedł do kuchni. Czekajcie. Do kuchni poszedł. Coś mówił do kuchni chyba, że... O, jest.
Hmm. Dobra, zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Na razie nie robię nic takiego ciekawego. O, otworzył lodówkę. Chyba patrzy, co może wziąć. Wziął pizzę. Schował se. Zamknął lodówkę. I se poszedł. Mhm. Teraz gdzie on? O! Jest w swoim pokoju. No, poszedł spać. Poszedł spać i je sobie w łóżku pizzę. A ja w tym czasie... Mm, dobra, będę go podglądał. Dobra. To już wiemy, że leży se, przykrył se i jest pizzę. I coś tam gada. Czekaj, podsłucham.
Mm, ale fajnie. Jestem sam w domu. O, nie mam co robić. Hmm. Dokończę tą pizzę. Może posprzątam, żeby nie było, że nic
Nie robię. Ej, ej, bo powiedział, że pójdzie posprzątać. Czekajcie. On tu je pizzę. Dobra, przyjdę do kuchni. Albo to. O, to jest moja baza. Hmm, moja baza. Dobra. Czekajcie, on idzie do garażu? O. Co? Czemu to nie jest w kolorze?
Kolorze.
Co?
Mm. No. Może to już kiedyś tak było. Nieważne.
Jakie szczęście, widzowie, poszedł se. Mam, on chyba szuka mopa. Poszedł do łazienki. Poszedł do kolejnego pokoju. Ach, nie wiem, co on ma zamiar robić. Ech, ech, ech. Czekajcie, widzowie, zaraz wracam.
Dobra, już jestem. Musiałam, musiałam po coś pójść. Wyszedł z pokoju. O, zaczyna sprzątać. Więc widzimy się, jak posprząta. Ej! Co jest, widzowie? Przyszedł drugi klaun. Ej, wziął go! I se poszedł. I poszedł se tak po prostu. Co jest? Zabrali go. O nie, tak nie będzie. Idę go, idę go śledzić i widzimy się w trzecim odcinku klaunów.